Grzegorz Braun! Grzegorz! Grzegorz! Grzegorz!
Szczęść Boże, dzień dobry, bezpiecznej służby życzę obecnym tutaj funkcjonariuszom policji. Tak, czy policja zarejestrowała tutaj swoje zgromadzenie, że tak tubalnie przemawia? Czy to jest legalne? Czy panowie policjanci tutaj strajkują, manifestują? Bo zdaje się, że starają się zdominować naszą manifestację. Nie róbcie tego, koledzy, koleżanki, funkcjonariusze. Nie róbcie tego, bo my występujemy tutaj także w waszym, szanowni, interesie. My nie chcemy, żebyście byli pierwszym stadem tego szczepionego bydła, które się kijem zagania do zagrody, ponieważ wy będziecie wcześniej od innych, od cywilów, pod tą presją. W ostatnich dniach, tygodniach otrzymuję, i państwo pewno też już widzieliście, kopie takich pism, pisemek, które są wprawdzie bezprawne, nielegalne, bezpodstawne, ale wzywają funkcjonariuszy, lekarzy, strażaków, nauczycieli do tego, żeby deklarowali wolę zaszczepienia się. To jest bezprawne. Każdy, kto notabene dostanie takie pisemko, niech pyta o podstawę prawną. To jest pierwsza rzecz. Proszę pytać o podstawę prawną. Nie jest taką podstawą zarządzenie jednego czy drugiego ministra. Uwaga, policjo, proszę nie przeszkadzać w legalnym zgromadzeniu.
Nie przeszkadzać! Nie przeszkadzać! Nie przeszkadzać! Po pierwsze nie szkodzić! Nie przeszkadzać!
Nie są taką podstawą zarządzenia ministerialne, jeśli co do istoty godzą one w zasady konstytucyjne. Zarządzenie nie może anulować ustawy, nie może nawet uszczuplić praw i wolności gwarantowanych ustawowo. A zatem takie pisemka są w istocie najprawdopodobniej formą groźby karalnej, groźby zawoalowanej, szantażu, wobec jakiego stawia się ludzi, którzy pracują właśnie w służbach, w administracji, w opiece, w systemie opieki zdrowotnej. I my o prawo tych ludzi do wolności, do bezpieczeństwa, do prywatności, do zachowania dla siebie stanu swojego zdrowia i samopoczucia, my o to również się upominamy. Kiedy rok temu jesienią na początku tej kadencji parlamentarnej inicjowaliśmy przy współpracy Stowarzyszenia Stop NOP, pani Justyny Sochy, inicjowaliśmy zespół parlamentarny do spraw bezpieczeństwa szczepień. No to myślałem naiwnie, że będziemy upominać się głównie o bezpieczeństwo młodszych od nas ludzi, głównie o bezpieczeństwo naszych dzieci, wnuków. Minął rok i oto wczoraj odbyliśmy posiedzenie zespołu wespół z nowym zespołem do spraw nadużyć i naruszeń prawa w związku z COVID-19, ponieważ bronimy już nie tylko naszych dzieci, ale bronimy samych siebie, bronimy dorosłych, niestety również przed nimi samymi. Stoimy pod Ministerstwem Zdrowia. Szef tego urzędu, minister zdrowia Niedzielski, nie jest medykiem, nie jest lekarzem, nie jest człowiekiem, który reprezentowałby inne kompetencje niż kompetencje rachmistrza, urzędnika. A współtworzy on w tej chwili tę grupę nacisku, która, wszystko na to wskazuje, stara się przeprowadzić bezprecedensową, nieznaną w dziejach operację akwizycji. Akwizycji, sprzedaży pewnego specyfiku, medykamentu o bliżej niesprecyzowanej skuteczności, o bliżej niezbadanej jeszcze naturze. To nie jest notabene żadna szczepionka, to co oni próbują nam sprzedać. To jest terapia genowa, szanowni państwo. To nie jest szczepionka, podkreślali to podczas posiedzeń naszych zespołów, podkreślali to uczeni o autentycznych, w przeciwieństwie do pana ministra Niedzielskiego, kompetencjach. Konfederacja wzywała w ostatnich tygodniach do dymisji ministra Niedzielskiego. No, to tak na początek. To tak na początek. Mam nadzieję, że Niedzielski wraz z całą tą zreorganizowaną grupą przestępczą, wraz z Morawieckim, ale także i poprzednikiem swoim, Szumowskim, także inspektorem Pinkasem, nie zapominajmy o nich. Mam nadzieję, że nie tylko przestaną wreszcie zagrażać narodowi i państwu polskiemu poprzez sprowadzanie powszechnego niebezpieczeństwa zdrowotnego na cały naród, poprzez blokowanie całego systemu opieki zdrowotnej. Mam nadzieję, że oni odpowiedzą za to przed sądami i trybunałami. W ostatnich dniach jeden z wiceprezesów Trybunału Stanu, powiedział, że grożenie narodowi godziną policyjną w Sylwestra jest nielegalne, bezprawne, bezpodstawne. A zatem to już nie tylko my, Tutaj na ulicy, na zespołach parlamentarnych, w naszych petycjach, w naszych interpelacjach, w naszych doniesieniach kwestionujemy legalność i logikę całej tej operacji. Coraz szerzej zabierają głos także medycy, coraz szerzej kwestionują legalność tych poczynań rządu także prawnicy. No i najważniejsza rzecz, budzą się samorządy, szanowni państwo. I bardzo was proszę, kiedy się stąd rozejdziemy, rozjedziemy, sprawdźcie, jak się sprawy mają w radzie waszej gminy. Czy rada waszej gminy już proceduje petycję w tej sprawie, bo najprawdopodobniej otrzymała ją w ostatnich dniach. Ponad 2,5 tysiąca samorządów, a mam nadzieję, że wkrótce wszystkie, w całej Polsce jest ich blisko 3000, otrzymały już albo otrzymają w najbliższym czasie takie petycje. Petycja rodzić musi automatyzm prawny, musi być procedowana. Co zawiera ta petycja? Zawiera projekt uchwały. Uchwały o zamiarze przestrzegania równości wobec prawa w danej gminie. Skoro władza centralna nie stoi na straży praw i wolności Polaków, trzeba się oprzeć o władzę lokalną, o władzę samorządową. Idźcie do waszych samorządów. Idźcie z własnymi petycjami, z własnymi projektami uchwał, ale idźcie też pytać, czy już procedują te, które do tej pory otrzymali. Dopilnujcie tego. Dopilnujcie tej procedury. Niech gminy uchwalą, że 2 i 2 jest 4, skoro rząd mówi, że jest inaczej. Niech gminy uchwalą, że jest w Polsce równość wobec prawa i nie będzie w tej czy innej gminie akceptowany żaden projekt segregacji obywateli, żadna forma dyskryminacji, żadna forma wykluczenia. Oddaję głos Policji Państwowej. Wsłuchajmy się w głos funkcjonariusza, który do nas przemawia. Życzę wszystkim przede wszystkim zdrowia na duszy, ciele i umyśle, na te święta Narodzenia Pańskiego, które przed nami i na nowy, trudny, trudny rok 2021.
Brawo!
Brawo, dziękujemy bardzo! Dziękujemy też za odwagę powołania.